Motodziennik wspiera multiporównywarka rankomat kropka p l. Wspiera nas OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń, Zabezpiecz Auto, skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe oraz Fanfaro, producent specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, rolniczych i przemysłowych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w poniedziałek. Serdecznie zapraszam na cały tydzień z motoryzacją z nami. Będzie to tydzień prawdopodobnie dość ciekawy, dlatego że rozpoczynają się właśnie targi motoryzacyjne w Paryżu i po raz pierwszy od roku dwa tysiące dziewiętnastego mają one sens, znaczenie i są po prostu ciekawe, głównie za sprawą wielu wystawców, też wielu premier, od których zaczniemy. Chyba nic dziwnego w tym, że jak targi są, czy raczej były we Frankfurcie, to dominowały na nich firmy niemieckie. Za to Paryż to kiedyś przede wszystkim nowe pomysły Peugeota, Citroena i Renault, a Genewa to spotkanie najbardziej neutralne, na którym mogły się wybić firmy koreańskie, czy japońskie albo włoskie. Tak było przez lata i tak będzie, tak jest w tym roku we Francji. Z jednym małym zastrzeżeniem. Peugeot i Citroën już się chyba nie identyfikują jako marki francuskie. Gdzieś się to zatarło przez te kilka lat w koncernie Stellantis. Za to Renault jest zdecydowanie na fali. Po marnej drugiej połowie drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku, kiedy francuska firma nie była w stanie nadążyć za zmianami i za konkurencją i przede wszystkim podjęła sporo kontrowersyjnych decyzji związanych z linią modelową, można już chyba ogłosić wielki powrót i niemal produktową ofensywę. Oferta jest co prawda podporządkowana aktualnej modzie na suwy, ale pozbyto się z niej nieudanych konstrukcji typu Koleos, wprowadzając w zamian zgrabne Rafale i Australa. Nowa Meganka jest elektryczna, Scenic również i są to bardzo udane konstrukcje, Scenic zwłaszcza, ale w ofercie pozostawiono spalinowe Clio oraz budżetową wersję starej Meganki, sedana za osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych oraz Kangoo z dieslem. Rewelacyjnie radzi sobie Dacia, ciągle tania, a z roku na rok coraz lepsza, a to, co właśnie odsłaniane jest na paryskich targowych stoiskach, również, przynajmniej moim zdaniem, świadczy o przemyślanej strategii. O Citroenie Ami kilka razy Państwu wspominałem, to pojazd wolnobieżny, typowo miejski, oczywiście elektryczny. Auto kosztuje osiem tysięcy euro, choć podejrzewam, że mało kto je kupuje, częściej wynajmuje, na minuty albo na rok czy dwa. Niemniej, to właśnie ta konstrukcja, w Polsce niezauważalna, ale w dużych miastach, zwłaszcza we Francji, powoli również we Włoszech, pojawiająca się coraz częściej, niejednokrotnie z młodzieżą za kierownicą, można tym od czternastego roku jeździć i sporo tego pod szkołami parkuje. Ami doczekało się konkurencji. Pamiętają Państwo Renault Twizy? Trochę motocykl, trochę skuter. W odróżnieniu od Ami pasażer siedział za, a nie obok kierowcy. Konstrukcja pojawiła się w dwa tysiące dwunastym roku, produkcję zakończono w roku ubiegłym, choć to nigdy nie było szczególnie popularne. Kilka tysięcy sztuk rocznie sprzedawano, głównie we Francji.
Ten pomysł wrócił już pod marką Mobilize, wyodrębnioną z Renault na potrzeby carsharingów, aut na minuty, miejskich aut dostawczych i usług typu robienie zakupów czy dowożenie żarcia. Mobilize Duo kosztuje dziewięć lub mocniejsze prawie jedenaście tysięcy euro, jest więc nieco droższe od Ami, ale może mieć klimatyzację, podgrzewane siedzenia, a nawet poduszkę powietrzną, której w Ami nie ma, bo nie musi jej tam być. Ami ma prędkość ograniczoną do czterdziestu pięciu na godzinę, przez co jest pojazdem wolnobieżnym, a nie samochodem. A Duo będzie w dwóch wersjach. Tańsza, wolniejsza jest ośmiokonna, ale będzie też prawdziwy demon na kołach. dwadzieścia jeden elektrycznych koni i osiemdziesiąt na godzinę będzie tym można jechać. Zasięg do stu sześćdziesięciu kilometrów, zimą do stu kilometrów. Czy to się przyjmie? U nas nie. We Francji bardzo, choć to też trochę zależy od opłat za parkowanie, które ostatnio bardzo wzrosły. Jednak oprócz poprawiających komfort dodatków, takich jak klimatyzacja, których do Ami nie zamówimy, i wyższej prędkości w mocniejszej wersji, Duo w odróżnieniu od Ami jest dostępne również w odmianie dostawczej jako Bento. Kolejna nowość to Alpine A trzysta dziewięćdziesiąt. Elektryczny crossover to ciągle wersja koncepcyjna, podobno bardzo zbliżona do ostatecznej, produkcyjnej. Ma to być konkurencja elektrycznego Porsche Macana, ambitnie, a auto zbudowano w oparciu o platformę elektrycznego Scenika. Jak wspomniałem, to bardzo dobre auto, w końcu godna europejska konkurencja Tesli. Pytanie, na ile uda się ją dostosować do samochodu, jakby nie patrzeć, ze sportowymi aspiracjami. I ostatnia wielka nowość ze stajni Renault, model cztery. Też elektryk, ale za to retro. Auto zbudowano na platformie piątki, to segment B, cztery metry czternaście centymetrów długości, spory bagażnik, czterysta dwadzieścia litrów oraz dwa rodzaje napędu, sto dwadzieścia koni trzysta kilometrów zasięgu, sto pięćdziesiąt koni czterysta kilometrów zasięgu. Wygląda ciekawie, na zewnątrz przynajmniej, bo w środku efekt retro psuje nieco wykończenie piano black i dwa ekrany z obsługą jak w każdym z osiemdziesięciu siedmiu aktualnie produkowanych modeli Renault. Konkurencja w postaci Peugeota przygotowała elektryczną odmianę modelu czterysta osiem. dwieście koni, napęd na przód i trochę ponad czterysta kilometrów zasięgu. Ciekawie jest u Citroena. Dwa modele C cztery oraz C cztery X, czyli ten bardziej ścięty z tyłu, zostały odświeżone, zwłaszcza z przodu, który został upodobniony do mniejszego C trzy. Swoją drogą zarówno C cztery, jak i C cztery X są na naszych drogach praktycznie niezauważalne, a wiele osób chyba nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że są w sprzedaży. Czy to się zmieni po modernizacji? Nie sądzę. A jaki los czeka nowe C pięć Aircross? Aktualnie dostępna generacja pojawiła się w dwa tysiące osiemnastym roku i na początku, głównie za sprawą przyzwoitej ceny, jako tako się to sprzedawało, zwłaszcza z dwulitrowym dieslem. Ale od dwa tysiące dwudziestego roku coraz słabiej, mimo że po drodze dwa lata temu była modernizacja, która naprawdę wyszła tej konstrukcji na dobre. Za to korekty cenników niekoniecznie. Pięć lat temu najtańsza wersja kosztowała osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Najdroższa Shine z dwulitrowym dieslem sto czterdzieści tysięcy. Teraz najtańsza kosztuje sto siedemdziesiąt tysięcy, jeden dwa sto trzydzieści sześć koni, a za diesla, niestety tylko jeden pięć sto trzydzieści koni, trzeba zapłacić sto osiemdziesiąt tysięcy. I chyba tu jest tajemnica ewentualnego sukcesu, nie tylko w wyglądzie.
No i wracamy do koncernu Renault, ale na stoisko Daci, która w końcu pokazała Bigstera. Choć tak naprawdę prawie wszystko oprócz ceny już o nim wiedzieliśmy. Ile za auto trzeba będzie zapłacić? Oficjalnie nie wiemy, dlatego oddam się spekulacjom. Są trzy wersje silnikowe. jeden, dwa, trzy cylindry, sto czterdzieści koni z fabryczną instalacją L P G i moim zdaniem auto w tej wersji będzie kosztowało dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli dwadzieścia tysięcy więcej niż trzeba zapłacić za Dustera z jeden zero L P G, czyli wyraźnie więcej, ale raz, że silnik o czterdzieści koni mocniejszy, dwa, że to jednak o ponad dwadzieścia centymetrów więcej auta. Bigster ma prawie cztery metry i sześćdziesiąt centymetrów długości. Diesla w ofercie nie ma, ale odmiana cztery na cztery jest, wyłącznie ze skrzynią manualną, podobnie jak auto na gaz i wyłącznie z silnikiem jeden dwa sto trzydzieści koni. Mocniejsza o dziesięć koni wersja ma napęd na przód, też jeden dwa pod maską, a automat i sto pięćdziesiąt pięć koni ma nowa hybryda debiutująca właśnie w Bigsterze z silnikiem benzynowym jeden osiem. I rzecz jasna będzie to ta najdroższa wersja za jakieś sto trzydzieści do stu czterdziestu tysięcy. Test nowego Dustera będzie na kanale w piątek. Nie jest to auto idealne, raczej znośne, ale w zestawieniu z droższą chińską konkurencją bardzo przewidywalne, również w kwestii utraty wartości, zaskakująco znikome, jeśli chodzi na przykład o Dustera drugiej generacji, zwłaszcza po lifcie. Na targi motoryzacyjne w Paryżu wrócimy w przyszłym tygodniu, by przejrzeć pozostałe, nie tylko francuskie stoiska, zwłaszcza chińskie zwróciły największą uwagę na dniach prasowych, bo to ciągle jeszcze egzotyka, a nie każdy miał okazję z nią bliżej. I przechodzimy do pozostałych ciekawostek na dziś, jednocześnie zostając w Paryżu, w którym nie życzą sobie, by turyści przyjeżdżali do miasta swoimi autami. Drastycznie podniesiono opłaty za parkowanie dla niemieszkańców. W centrum to osiemnaście euro za godzinę, przez pierwsze dwie godziny, potem drożej. Poza centrum dwanaście euro, o ile samochody ważą ponad tysiąc sześćset kilogramów, albo, jeśli są elektryczne, ponad dwie tony. Więc można chyba zaryzykować stwierdzenie, że we Francji, w Paryżu nie lubią dużych suwów. Oraz diesli. A jak ludziom najskuteczniej zobrzydzić ten, jakby nie patrzeć, ciągle obok L P G najbardziej ekonomiczny środek transportu? A na przykład utrudnić tankowanie. Na czterech największych stacjach paliwa zlokalizowanych w centrum i przy obwodnicy zabroniono sprzedaży diesla. To nie żart. Do roku dwa tysiące trzydziestego diesla ma nie być na wszystkich stacjach w ramach aglomeracji paryskiej i niewykluczone, że dieslem do Paryża po prostu nie wjedziemy za kilka lat, choćby auto spełniało normę Euro dwanaście. I oczywiście przyjmuję argumenty, że spaliny są bardziej szkodliwe niż te z silnika benzynowego, bo sadza, bo cząstki stałe, bo często smród, ale to właśnie Francja, jak nikt inny, jeszcze dziesięć piętnaście lat temu promował zakup diesla dopłatami ekologicznymi, a silniki jeden cztery, jeden sześć H D I oraz jeden pięć D C I były montowane we wszystkim, co miało cztery koła, łącznie z autami z segmentu A, jak Citroen C jeden, Peugeot sto siedem czy Renault Twingo. Mało tego, ostatnio w cenniku pojawił się Fiat Tipo z dieslem. W Polsce z dwudziestotysięcznym rabatem kupimy kombi z jeden sześć sto trzydzieści koni z manualną skrzynią biegów za dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Ale we Francji można kupić sedana z tym samym motorem za niecałe siedemnaście tysięcy euro.
Jakby nie liczyć, to siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. I nieraz już te spore różnice w cenach pomiędzy Polską a Francją zauważałem, oczywiście na naszą niekorzyść, ale ta jest naprawdę rekordowa. I przeskakujemy do Wielkiej Brytanii, w której w tym roku firmy obecne na rynku muszą, nie powinny, muszą sprzedać przynajmniej dwadzieścia dwa procent aut bezemisyjnych, czyli elektrycznych. W przypadku samochodów dostawczych musi to być minimum dziesięć procent. No i jest mały problem, bo sprzedaż aut elektrycznych nie rośnie zgodnie, hmm, no nie powiem przewidywaniami, tylko raczej pobożnymi życzeniami sprzed roku czy dwóch. W tym roku, w porównaniu z rokiem ubiegłym, wzrost jest ledwo trzyprocentowy. A co rośnie? Sprzedaż diesli o ponad siedemnaście procent i branża moto jest pod ścianą, bo jeśli do końca roku się nie wyrobią z planem, a podobno osiemnaście procent to absolutne maksimum i tak trudne do osiągnięcia mimo wpompowania w rabaty dwóch miliardów funtów, to zapłacą drakońskie kary. I jeszcze do Stanów zajrzyjmy na koniec, bo Tesla. Bardzo wszyscy czekali na dwójkę, czyli tę Teslę za dwadzieścia pięć tysięcy euro mniej więcej, a wraz z nią miało się pojawić Robotaxi. Ostatecznie jest tylko Robotaxi w formie jeżdżącej makiety. Jest to auto bez kierownicy, za to z ceną, ale bez wyznaczonej daty produkcji, ale takiej z sensem, bo niby trzydzieści tysięcy dolarów w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, ale chyba nikt poza graczami giełdowymi nie przykłada większej wagi do słów i zapowiedzi i obietnic Elona Muska. A wracając do prototypu, ma on sam jeździć i podobno nie potrzebuje znać miejsca, po którym się porusza, tylko mapuje je sobie w locie i przy okazji się uczy i pewnie będzie przekazywał zeskanowane informacje na serwer, dzięki czemu inne auta będą mogły z nich korzystać. Kierownicy brak, pedałów również, dwa miejsca i wygląd, który bardzo, bardzo coś nam przypomina. Otóż to, Tesla Robotaxi, czy raczej Cybercab, to wypisz, wymaluj elektryczna inkarnacja Volkswagena. Niemal identyczny profil, podnoszone drzwi i brak tyłu. W sensie obie konstrukcje są dwuosobowe, bez szyby z tyłu. Volkswagen X L jeden w wersji prototyp pojawił się w dwa tysiące drugim roku. Wersję produkcyjną, czy taką przedprodukcyjną poznaliśmy w roku dwa tysiące dziewiątym. Wtedy dowiedzieliśmy się też, że auto będzie kosztowało jedenaście tysięcy euro i będzie zużywało około jednego litra oleju napędowego na sto kilometrów. To była naprawdę rewolucja i rewelacja, czekaliśmy na to. No i w dwa tysiące trzynastym roku się doczekaliśmy, chociaż nie była to już, nie, nie był to już napęd czysto spalinowy, tylko była to hybryda plug-in, ale ciągle z silnikiem wysokoprężnym. Auto kosztowało jedenaście tysięcy euro. Powiedziałem jedenaście tysięcy euro. Auto kosztowało sto jedenaście tysięcy euro. Wyprodukowano, sprzedano dwieście do dwieście pięćdziesiąt sztuk. No i przejrzałem nawet mobile D, żeby zobaczyć, ile te samochody, jak te samochody są wyceniane w tym momencie. Srogo. Najtańszy egzemplarz kosztuje dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro, najdroższy ponad sto pięćdziesiąt tysięcy euro. To wszystko na dziś. Pięknie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek Motodziennika już w środę, kiedy to sprawdzimy przed zakupem auto używane, oraz w piątek, kiedy przetestujemy najnowszą Dacię Duster. Do zobaczenia. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.